W momencie, kiedy wzbogacisz uran do 20%, wykonałeś 90% pracy. Bierzesz sobie taki uran, wykupujesz go łopatą, potem przekształcasz go w coś, co nazywa się yellow cake, potem w gaz i ten gaz odwirowujesz, ponieważ potrzebujesz uranu 235, 0,7% jest w rudzie uranu, 99,3 to jest uran 238, który jest niepotrzebny do tego. Więc
Czyli można powiedzieć, że Irańczycy tak naprawdę są na końcówce tego procesu?
w 95%, tak. Jeśli chodzi o samo wzbogacenie uranu.
Mhm.
Bo to jest jeszcze to nie wszystko. Byliby w 90%, gdyby wzbogacili do 20%. Przy 60% to jest jeszcze więcej. I potem bierzesz ten gaz i wirujesz, to jest jedna z metod. Bierzesz i wirujesz bardzo szybko, wykorzystujesz, że jest odrobinę różna liczba atomowa, że 238 jest troszkę cięższy, 235 trochę lżejszy. Wirujesz nim w kaskadach, tak? I za każdym krokiem dalsze wzbogacanie jest prostsze, tak? W sensie większość pracy już została wykonana. Więc to, że mają ten uran, wzbogacenie go do 90%, czy nawet do 80%, bo przy 80% też daliby radę stworzyć broń jądrową, to już nie jest problem.